Prawa człowieka w Polsce są przestrzegane tylko w trzynastu procentach. Taką szokującą wiadomość podał na swoim profilu na Twitterze Weisgard dwadzieścia cztery, który publikuje informacje z krajów Grupy Wyszehradzkiej. Ta informacja jest manipulacją, ponieważ opublikowane statystyki odnoszą się wyłącznie do środowiska L G B T plus. Autor tweeta nie zaznaczył tego we wpisie, co w konsekwencji mogło wprowadzić jego odbiorców w błąd. Dane przedstawione w tweetie pochodzą ze strony organizacji Rainbow Europe, która zajmuje się monitorowaniem przestrzegania praw osób należących do środowiska L G B T plus. Wyniki, w tym trzynaście procent uzyskane przez Polskę, są oparte na spełnianych i niespełnianych przez dane państwo kryteriach. Przykładowo w kategorii rodzina, która obejmowała między innymi prawo do zawierania związków małżeńskich czy adopcji, Polska nie spełniła dotąd żadnego z kryteriów. Koniecznie wpadnijcie na naszą stronę w w w kropka prawda kropka org kropka p l, na której znajdziecie pełne wersje artykułów. Dziękujemy za uwagę i mamy nadzieję, że do usłyszenia wkrótce.